Używanie urządzeń ekranowych przez dzieci. Poznaj kilka zasad, które pozwolą w dobry sposób używać w waszym domu urządzeń ekranowych. Zasada pierwsza. Dziecko do drugiego roku życia nie powinno używać urządzeń cyfrowych. To źle wpływa na jego rozwój. Jeśli dziecko domaga się smartfona lub tabletu, zaproponuj inną zabawę. Zasada druga. Na dwie godziny przed snem wyłączaj dziecku urządzenia ekranowe. Żeby pomóc mu się wyciszyć, poczytaj lub włącz audiobooka. Zasada trzecia. Wyznacz jasne zasady, kiedy dziecko może korzystać z urządzeń ekranowych. Na przykład nie używamy smartfonów podczas posiłków lub możesz obejrzeć jedną bajkę dziennie. To uczy dziecko samokontroli i zarządzania czasem. Zasada czwarta. Sprawdzaj, co dziecko ogląda. Możesz wtedy zareagować, wytłumaczyć to, co jest dla niego trudne lub niejasne. Zasada piąta. Dostępu do urządzeń ekranowych nie używaj jako kary albo nagrody. To sprawia, że odgrywają one jeszcze większą rolę w życiu dziecka. I pamiętaj, aby wspólnie, całą rodziną spędzać czas offline. Zaproś te zasady do swego domu. Zapraszamy na stronę pierwsze kroki kropka net.